Nazywam się Łapaj Anna i jestem lekarzem pracującym w oddziale neurologii Szpitala Bielańskiego. Jestem także częścią zespołu, jak my to nazywamy, toksynowego. Katarzyna Stopińska, dr Anna Puczyńska i dr Agnieszka Korzeluch, zajmującego się leczeniem toksyną botulinową. Toksyna botulinowa jest to neurotoksyna, która podana odpowiednio rozluźnia mięśnie. To znaczy my wykorzystujemy toksynę botulinową w leczeniu m.in. spastyczności, a także dystonii i połowiczego kurczu twarzy. Podajemy toksynę botulinową w ramach programu lekowego NFZ, czyli dla pacjentów jest to leczenie zupełnie bezpłatne, muszą jednak mieć odpowiednie rozpoznania, czyli ostrzykujemy pacjentów po udarze mózgu, pacjentów z rozpoznanym stwardnieniem rozsianym, pacjentów po urazach ośrodkowego układu nerwowego, także z paraparezą spastyczną, czyli takim wzmożonym napięciem mięśniowym kończyn dolnych. Pacjenci, którzy chcieliby być leczeni w naszym ośrodku, tutaj w Szpitalu Bielańskim, muszą mieć skierowanie do poradni neurologicznej z takim dopiskiem: proszę o kwalifikację do leczenia w programie lekowym NFZ. I my wtedy ustalamy taką wizytę. Terminy to mniej więcej miesiąc, półtora oczekiwania. To wszystko zależy od naszych mocy przerobowych. Jesteśmy zespołem 4 lekarek pracujących czynnie w oddziale neurologicznym. I staramy się łączyć nasze obowiązki wynikające z codziennej pracy w oddziale, a także pracy w ramach programu lekowego. Także to też wszystko zależy od naszych możliwości. <laughs> Pacjent, który jest leczony toksyną botulinową, oprócz samych iniekcji najczęściej wymaga także rehabilitacji. Także musimy pamiętać o tym, że nasi pacjenci wymagają całego systemu pomocy. Tak? To jesteśmy my, lekarze z oddziału neurologii, ale też fizjoterapeuci, którzy współpracują z pacjentami na co dzień, co jest bardzo ważne, właśnie rehabilitacja.